Rząd Donalda Tuska odrzucił wszystkie kluczowe poprawki zgłoszone przez Prawo i Sprawiedliwość. Co to oznacza dla Polaków? Brak dodatkowych środków na ochronę zdrowia, poprawka zwiększająca nakłady o 23 miliardy złotych została odrzucona. W sytuacji zapaści w szpitalach to działanie skandaliczne. Realny spadek płac w sferze budżetowej. Rząd proponuje jedynie 3% wzrostu, co przy inflacji oznacza stratę dla pracowników. Gdzie te obiecane realne wzrosty wynagrodzeń? Nauka i szkolnictwo wyższe zostawione samym sobie. Rząd odrzuca propozycje dofinansowania NCN, PAN, uczelni i studentów. Bezpieczeństwo Polski zagrożone. Rząd ignoruje rekomendacje Komisji ds. Służb Specjalnych i tnie budżety służb w czasie, kiedy na wschodniej granicy mamy pełnoskalową wojnę. 1,6 miliarda złotych mniej na walkę z bezrobociem. W czasie rosnącego kryzysu na rynku pracy to działanie nieodpowiedzialne. Ten budżet nie odpowiada na żadne wyzwania, ignoruje potrzeby obywateli i uderza w bezpieczeństwo Polski. To dokument bez strategii, bez wizji, bez wiarygodności. Tylko propagandowy plaster na rozległą ranę. To budżet, który pogłębia kryzys, a nie go rozwiązuje. To budżet Tuska, zagrożenie dla zdrowia, edukacji, bezpieczeństwa i portfela Polaków. Udostępnij. Polacy muszą wiedzieć, co robi ten rząd.